9 grudnia.
Poniedziałek.
Godzina 15.
Rozpoczynamy kolejny przegląd prasy festiwalowej. I ostatni zarazem, niestety.
Niestety ostatni. Ku Państwa zaskoczeniu rozpoczniemy od okładki.
Tak, od okładki gazetki festiwalowej.
Gazetki? Tak, nie, przepraszam, gazetki, sorry, przepraszam, Paweł.
Tak. Gazetki festiwalowej.
Na okładce gazetki festiwalowej znajduje się dziewczynka z zegarem. Jak zwykle okładka jest bardzo wesoła.
Co symbolizuje przede wszystkim układ wskazówek zegara, 2:30 i sekund 10. Jak sądzisz, Janku?
Może to to, że powinniśmy o tej porze zacząć przegląd prasy festiwalowej?
Zaczęliśmy go później, o pół godziny.
Tak. Wydaje mi się, że to jest rodzaj nagany i rodzaj upomnienia w naszą stronę. Przejdźmy dalej.
Przejdźmy dalej do środka gazetki.
Ostatni wstępniak. Wstępniak jak zwykle polecamy i jak zwykle tutaj nie będziemy go Państwu streszczać, ponieważ to chyba mija się z celem.
Jak zwykle.
Co dalej?
I na pewno jest bardzo interesujący.
Ostatnie trzy literki alfabetu festiwalowego.
Ukwiał.
Ukwiał. Wyjaśnia się, kto jest ukwiałem, Paweł?
No, według redakcji ukwiałem jest Weronika, a Kaczor jest rakiem pustelnikiem, który szuka pomocy u ukwiału. Czy my się z tym zgadzamy?
Paweł? Ciężko mi powiedzieć, ale
Chyba nie. Chyba nie.
chyba nie. Chyba nie.
Nie.
No dobrze, że miałem własne zdanie tego.
Zdecydowanie, raczej nie. Tak. I zakończenie. Łezka się wszystkim kręci na zakończenie festiwalu, na koniec alfabetu, na koniec gazetki. No przykro, przykro. Skończył się nasz ostatni festiwal, Janku.
Na szczęście ja nie płakałem dzisiaj przecież, więc nie problem.
No tak.
Zachowałem twardo.
Przechodzimy dalej.
Tak twardo.
Nie płakałeś, tak? A wszyscy płaczą.
Wszyscy, tak, przestań.
Według 5 rzeczy o gali wszyscy na koniec festiwalu płaczą. To nie jest do końca prawda, ponieważ tendencje do płaczu wykazują bardziej zdecydowanie trzecioklasiści, ale to chyba dlatego, że to ich ostatni festiwal.
To prawda i ku naszemu zaskoczeniu tendencje do płaczu wykazują bardziej mężczyźni niż kobiety, co jest szczególnie zaskakujące. Nie mówmy o tym więcej, bo ja naprawdę zaraz mi się łezka wokół zakręci, albo i więcej.
Przechodzimy dalej.
Recenzje sztuk pozakonkursowych.
Tak, trzeba tutaj wskazać i pochwalić szczególnie rolę tańczących drzew, takich osobistości jak Ewa Borowska, szefowa telewizji, albo Adam Kaczor.
W przedstawieniu... Tak, w przedstawieniu Romeo i Julia w ogóle moim zdaniem powinniśmy pochwalić całą klasę za to, że zdołała się zmobilizować w dosłownie 3-4 godziny i zagrać tę sztukę.
Tak, w 4 godziny podobno. To było niesamowite.
Naprawdę wielkie, wielkie gratulacje, wielkie uznanie dla obsady i dla klasy pierwszej, drugiej, przepraszam, pierwszej, bo to wystawiali w pierwszej klasie, naprawdę gratulacje, bo to wymagało sporego tutaj zaangażowania i pracy.
Mhm. Jeszcze drugie. Ale w ogóle zapomniałem trochę tego przedstawienia i mogłem się na nowo śmiać.
Odkryłem je na nowo.
Odkryłem...
Odkryłem je na nowo, kiedy w tym grałem.
Tak, dokładnie.
To była fantastyczna sprawa, naprawdę żałuję.
Ale nie grałeś w tym, Janek.
Nie grałem w tym, ale na próbach byłem Parysem.
Nie grałeś.
Chciałem, żeby wszyscy o tym wiedzieli. Liczę.
Sonata Belzebuba. Ja uważam, że ta sztuka była bardzo dobra. Albo dobra co najmniej, ale bardzo dobra.
Mi z kolei czegoś zabrakło w tej sztuce. Uważam, że mogli to zrobić nieco lepiej. Uważam, że być może porwali się na zbyt trudny repertuar, ale chyba wyszło całkiem fajnie. Ale mogłoby być lepiej, tak przynajmniej według mnie. Co dalej? Farsa absolwentów.
Improwizowany występ, niespodzianka. Do dzisiaj mam takie pytanie w głowie, ile z tego improwizowanego występu było prawdziwą improwizacją?
<laughs> Prosimy o typy, tak?
Nie, ja w sumie zakładam, że no myślę, że 80% mogło być improwizacją.
Wydaje mi się, że było bardzo, tam było sporo improwizowane i gratulacje dla absolwentów, ponieważ wyszło moim zdaniem całkiem zabawnie i
Jednak chyba każdą improwizację się mimo wszystko przygotowuje, nie?
oczywiście, z tego co słyszałem, przygotowywali się bardzo długo do tego, żeby byli w stanie improwizować na scenie, co naprawdę jest trudne i te scenki należało wcześniej ćwiczyć.
No jeszcze zrobili bardzo zabawny zwiastun do tego,
Także tak żałuję tylko, że absolwenci nie zdecydowali się na zaproszenie na scenę Olgierda Łukaszewicza, znanego polskiego aktora.
żeby go zaprosić do improwizacji.
Tak, to byłoby fantastyczne, uważam, że byłoby fajne.
Tak, ale to byłoby bardzo odważne też i nie, trochę szkoda, jakby odmówił.
To byłoby odważne, ale uważam, że
Dobrze, przejdźmy dalej do gazetki.
gazetki, tak?
O, wywiad z Moniką Gruszfeld.
Gruszfeld.
Skąd jest Monika Gruszfeld?
Z transmisji, tak, gratulujemy Monice, gratulujemy.
Janku, przypomnij mi. Z najlepszej sekcji, tak! Oczywiście.
Jest to pierwszy szef z transmisji. Wielkie gratulacje, naprawdę zasłużyła na to w 100%.
W ogóle Monika pięknie wyszła na tym zdjęciu, moim zdaniem. No, jest niesamowita, super i w ogóle na pewno będzie świetnym.
Jesteśmy... <clears throat> Nie jest tak. Jesteśmy tak, uważam, że będzie znakomitym szefem, ponieważ jest z transmisji, to jest jej największa zaleta. Ma wiele innych zalet, ale to, że ktoś jest z transmisji, jest w telewizji, tak.
Tak. I była jeszcze nawet w telewizji festiwalowej, nie tylko w transmisji, więc jest we wszystkim.
Na szczęście nie pracowała w gazetce, tylko w telewizji festiwalowej.
Tak, to prawda. I w transmisji, nie w transmisyjce na przykład.
Należą jej się wielkie gratulacje. No nie, transmisyjce to nie ma takiej sekcji, ponieważ... <laughs> Dajcie spokój.
O, no tak.
O, chciałem zwrócić tutaj uwagę na...
Kolorowa wkładka.
Tak.
Trzeba zwrócić zdecydowanie uwagę na przedstawienie klasy trzeciej C, które było fenomenalne, fantastyczne, genialne.
Tak, <laughs> pana księżniczka Burgunda, które w naszej skromnej opinii, opinii większości osób, z którymi rozmawialiśmy, wygrało 26. Festiwal Teatralny. Gratulacje klasy trzeciej C, znakomita robota. Kto według Ciebie w tym roku powinien wygrać duże Grand Prix? Wygrała druga B, a według Ciebie powinna wygrać która klasa?
Oczywiście trzecia C ze sztuką Iwona Księżniczka Burgunda. To jest jedna, jedyna słuszna odpowiedź.
Sztuce też była fantastyczna.
Najbardziej mi się podobało Iwona Księżniczka Burgunda, która zrobiła na mnie oszałamiające wrażenie. Naprawdę wszyscy aktorzy grali po prostu, no super, strasznie mi się podobało, podbili moje serce. Każdy pokazał idealnie swój charakter.
Janek Wnorowski był świetnym aktorem i powinien za to dostać po prostu jakąś wielką nagrodę zupełnie innej kategorii, na przykład, że po prostu rozniósł ten festiwal po prostu, bo był najlepszy.
Każdy zagrał tak, że chętnie bym go zobaczyła jeszcze raz, nawet w tej samej roli albo i w innej. I uważam, że to właśnie oni powinni wygrać Grand Prix.
Chcieliśmy zobaczyć kilku uczniów klasy trzeciej C. O, jest Marcin Gruszka, tutaj nominowani do nagrody aktora pierwszoplanowego. Jestem ja, jest Michał Rosmon, który był związany bardzo mocno ze sztuką w tym roku. Tak, który był bardzo mocno związany z telewizją festiwalową.
Tak, bardzo. Zdecydowanie.
Miał wiele zastrzeżeń, ale
No, nie, zupełnie nie wiem dlaczego.
nie rozumiem, o co chodzi Michałowi. O, Maciek Borucki, nominowany do nagrody aktora drugoplanowego.
Ale w jakim znamienitym towarzystwie.
Tak, Jakub Nowacki-Wiktor.
Jakub Nowacki Wiktor, Michał Kłoda, fotograf, no autor okładek też chyba.
<clears throat> Fotograf? Fotograf? Tak. O, chyba tak. Dostrzegam w tym jego specjalistyczną rękę.
Przejdźmy dalej.
Dalej. O, Łukasz Furman.
No, jakiś furman.
<clears throat> Mini debatka, tak, serdecznie polecamy, ale według mnie powinni się Państwo zastanowić nad ostatnią częścią, ponieważ tam omawiana jest klasa trzecia C.
Polecamy zdecydowanie. Serdecznie polecamy. Naprawdę arcyciekawa, w tym numerze się udało.
Została omówiona po prostu, nawet nie chodzi o to, że jakoś dziwnie, po prostu niesłusznie i niesprawiedliwie. Polecamy to przeczytać, polecamy <clears throat> zastanowić się nad tym i wyrobić sobie własną opinię. Własną, czyli inną niż ta, która jest w mini debatce.
Inną niż jury, tak?
Tak, inną niż... <laughs> Tak, to prawda. Festiwal teatralny w 6 aktach.
O, też jak zwykle chyba polecamy naszym czytelnikom.
To prawda?
To jest pewnie ostatni akt festiwalu teatralnego.
Nie, ale teraz tak poważnie uważamy naprawdę, że Nina Lewandowska włożyła w to bardzo dużo pracy i to jest to fantastyczne, a nie czytamy tego dlatego, ponieważ to chyba mija się z celem po prostu czytanie tego na wizji, ale naprawdę jest fantastyczne, bardzo, bardzo polecamy.
Tak, no i przede wszystkim nowa forma. Ciekawa. Myślę, że tak. Czas antenowy sporo kosztuje zresztą, więc...
Tak, taśma jest droga, kręcimy na taśmie, więc...
No i powoli dochodzimy do końca gazetki.
Typowy czadek. Bohaterką tego komiksu jest anonimowa nauczycielka Czackiego.
Zupełnie anonimowa.
Paweł, może wiesz, kto to jest? Wydaje mi się, że nie wiem.
Nie wiem. Nie wiem.
Paweł, mógłbyś przeczytać tutaj z odpowiednią intonacją?
Mister Stanowski, uczył się pan for the matura exam?
Kowalski.
A nie, Mister Kowalski, a nie Stanowski. <laughs>
Wydaje mi się, że profesor Stanowski już nauczył się, że matura egzamin już nie potrzebuje, ale kto wie.
Tak, to możliwe.
Być może anonimowa pani profesor chciała sprawdzić wiedzę również pana Stanowskiego.
Całkiem fajny w sumie beton.
Mhm. Tak. Dziękujemy bardzo. Czas na...
Dziękujemy bardzo. To była ostatnia gazetka. Chcielibyśmy się pożegnać.
Ja nie mogę tego słuchać.
Ostatnia gazetka, Tak.
Ostatnia gazetka w tym roku.
Gazetka.
Ogólnie w ogóle podobały mi się gazetki.
Bardzo mi się podobała gazetka, tak, fajna gazetka festiwalowa.
Super było. No. I chcielibyśmy teraz przywitać w studio naszego kolejnego gościa.
Gościa specjalnego, najlepszego aktora pierwszoplanowego według jury, Pawła Szmytkowskiego.
Też ostatniego w tym roku w tych przeglądach prasy. Paweł Szmytkowski. Brawo!
Paweł, mógł się troszkę bardziej
No, ja już się przesuwam, tak.
Przesuń się do nas, Pawle. Pawle, musimy cię zapytać, no jesteśmy świeżo po gali, właśnie trwa rozbudowa sceny na dole. Powiedz mi, jak oceniasz w ogóle werdykt jury?
Czy według ciebie wygrała ta sztuka, która powinna wygrać?
Nie, no, według mnie
I dlaczego nie?
Tak. I dlaczego nie?
<laughs> zdecydowanie powinna wygrać trzecia C.
I dlaczego powinna wygrać klasa trzecia C?
Ja uważam, że to niesprawiedliwe, że wygrała klasa druga, druga B. Nie wiem, za co dostali tę nagrodę. Nie, nie, naprawdę było mi przykro, kiedy wychodziliśmy na scenę i jak usłyszałem właśnie, że zdobyliśmy to Grand Prix, to tak mówię, Boże, co my zrobiliśmy, wszyscy będą nas nienawidzić, nie? No i nie, no i tak, tak jest, tak jest.
No i tak jest. No tak jest.
Nie, muszę wam powiedzieć, że najmilszą dla mnie rzeczą na całej gali było to, jak podszedł do mnie Piotrek Gruszka i powiedział:
Piotrek Gruszka?
Marcin Gruszka.
Marcin.
Marcin, ja przepraszam, bo tak, jestem Gruszka, jestem skonfundowany po tym, co się tam dzieje na dole.
No Gruszka, nie? Gruszka.
Wyrwaliście mnie w samym środku tego pracy.
Pracy.
Marcin Gruszka i powiedział: Wiesz co, gratulacje, zasłużyliście. I to było chyba dla mnie najważniejsze na tej całej gali.
Ale tak całkiem poważnie mówiąc, moim zdaniem no, mieliście bardzo dopracowaną sztukę i no niesamowite było to dla mnie też, co stworzyliście razem z piosenkami i tak dalej. No, u nas może trochę zabrakło. Ale to się wytnie.
Nie, ale wy mieliście z kolei super kreacje aktorskie, rewelacyjne.
No dzięki.
Co prawda nie widziałem tej sztuki wcale.
Nie, nie Pawła.
<laughs> Wcale jej nie oglądałem, bo nie było mnie w szkole.
Nie, Paweł, tak poważnie. Jaki był ten festiwal?
Nie, poważnie. Festiwal był rewelacyjny, <laughs> był teatralny.
Teatralny.
To znaczy, uważam, że sztuki w tym roku były no, o poziom niżej niż w zeszłym, ale ogólnie festiwal był rewelacyjny.
Tak, zdecydowanie.
Ja no, jako już drugoklasista bardziej się wkręciłem w całą organizację festiwalu i no, szkolenie z Kajtkiem Zakrzewskim, które mieliśmy, to było najlepsze szkolenie jak do tej pory, akustyczne, więc dzięki Kajtek. I nie, super festiwal, super festiwal, naprawdę.
Pozdrawiamy Kajtka.
Nie no, tak ciężko mi jest teraz powiedzieć coś konkretnego, ale będę to na pewno wspominał, a w przyszłym roku postaramy się zrobić jeszcze lepszy.
Okej.
O ile się da.
A jeszcze gdybyś tak mógł powiedzieć, może już to poczułeś, kiedy poczułeś, że ten festiwal się skończył?
Nie da się.
On się dla mnie jeszcze na przykład nie skończył, ale czy to było, wiesz, na przykład po gali, czy może...
Czy jeszcze nie poczułeś, bo jeszcze scena jest
No
Czy to było po gali, czy
rozbudowana.
nie.
może podczas rozbudowy sceny, która jeszcze trwa?
<laughs> Jeszcze to <laughs> ciągle robimy i tej pracy jest dużo.
Ja miałem taką refleksję właśnie podczas spektaklu Sonata Belzebuba. Stałem z przodu i nagle spojrzałem do tyłu i Boże, to było takie ogromne, to było takie ogromne pomieszczenie, naprawdę, kiedy ci ludzie siedzieli, taka ogromna przestrzeń i nagle, właśnie jak spojrzałem dzisiaj podczas rozbudowy sceny, tego tam nagle było tak mało, to niesamowite.
A potem WF przychodzi i nagle się okazuje, że nie ma miejsca dla 20 osób.
Na szczęście jeszcze nie przyszedł, ale naprawdę, to jest niesamowite, że nagle okaże się, że tam gra po 6 osób w siatkówkę na połówce, to jest, Boże, to jest takie szokujące.
To prawda.
To jest takie smutne.
Kończy nam się czas antenowy, ale jest taka tradycja.
Nie kończmy tego, błagam, nie kończmy tego.
Jest taka tradycja, że nasz gość zawsze prezentuje się jakoś tak, żeby mógł zostać gwiazdą wielkiego formatu.
Artystycznie, czy to w piosence, czy w tańcu? Paweł, masz jakiś pomysł?
Masz dowolność.
W tańcu.
Taniec, piosenka, wierszyk.
Śpiewasz, tańczysz, recytujesz, wiesz, jak w wierszyku dla młodych.
Możesz coś namalować.
Namalować.
Performance może, instalacja artystyczna.
Mamy kapelusz, tu, tu, ru, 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 mamy kapelusz, pa, pa, ra, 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 nie zjadł go koń, pa, pa, ra, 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 nie zjadł go koń, pa, pa, ra, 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 nie zjadł go koń, więc cieszmy się,
Ostatniego.
Ostatniego chcielibyśmy Państwu bardzo podziękować. To była fantastyczna dla nas sprawa, być z Wami. I chcielibyśmy powiedzieć, że to jeszcze nie koniec naszych występów.
Właśnie tak od siebie,
Szykujemy jeszcze dla Państwa małą niespodziankę. Dlatego nie chcielibyśmy się z Państwem rozstawać. My tu stąd jeszcze nie odeszliśmy. Naprawdę nie odeszliśmy.
W sumie trzeba powiedzieć, jak tutaj siadaliśmy przy tym stole za pierwszym razem, to myśleliśmy, że nikt tego nie będzie oglądał, a potem nagle się okazuje, że ktoś to jednak ogląda.
<laughs> Tak. Tak, było nam szalenie miło, naprawdę i bardzo Państwu dziękujemy.
To miłe. Dziękujemy bardzo.
Paweł Słup.
I Jan Wnorowski.
Ja.
Dziękujemy.